Siema, witam was w Bee Swarm Simulator. To jest szczerze mój pierwszy odcinek z Bee Swarma. No, ponieważ ja nigdy wcześniej nie nagrywałem, ja sobie po prostu tak grałem. Dużo grałem, bardzo dużo, ale to pomijmy ten temat. Ja bardzo czekałem na event świąteczny, który się właśnie zaczął. No to przepraszam, nie tak już zaczął, bo no troszeczkę no. No tak wyszło, że chwilę ociupinkę jestem opóźniony. Boże, jak ja nie rozumiem, w sensie <clears throat> granie, okej, ale czemu oni skryptują jakby, no bo to widać po ruchach już, że oni latają na skryptach jakiś. Powiem wam tak, <clears throat> nie bądźcie tacy jak oni. Dobra, no i co z tym, że jest świąteczny no update, no nie update, tylko może bardziej określmy to jako ten, <coughs> o Boże, no event jakiś taki, no nazwijmy to tak, eventem. A no to, że ja bardzo jestem oddany tej grze, bardzo ją lubię. Ja naprawdę za dzieciaka grałem, po prostu to jest powalona ilość godzin. Nie wiem, czy tu nie mam. Aha. Nie wiem, ale gdzieś tu było. Nie, to jest zebrane. O, playtime. To są minuty, godziny, 48 dni. Szczerze myślałem, że więcej. No ale trzeba teraz się zająć po prostu skończeniem tych zadanek. <clears throat> I pojedźmy sobie tu, hits. <clears throat> Mam być szczery, Bee Swarm to jest coś, co ja kochałem od dziecka. Jakby ja nie pamiętam, ale bardzo. Ja miałem jeszcze drugie, przypomnę wam, konto, <clears throat> gdzie no, lekko mówiąc, grałem na potęgę i szczerze to Ten. Nie pamiętam, co się z nim stało. A, dobra, już wiem. Była taka sytuacja, że na informatyce, jak to faceci, stwierdziliśmy, że my nie robimy tego, co nam każą na lekcji. My będziemy grać. Na co padło? Na Robloxa. I <clears throat> u mnie niby była zaznaczona opcja nie zapisuj hasła, nie zapisuj konta, jakby w ogóle, że ma nie być żadnej informacji, że no takie konto było tutaj zalogowane. Nie wiem, jak jest teraz, wtedy tak było. No i było wszystko git niby do momentu. Zaczęli ludzie wchodzić wtedy mi na konto i to na pewno nie była jedna osoba, bo to były tak naprawdę dziwne rzeczy, tam wchodzili do różnych dziwnych gier i strasznie to było widać jakby po tym, po rodzajach gier i po drugie po czasie. No niektórzy to naprawdę walili tak mocno, że to był szok. Oni to po nocach grali to tak nieźle. No i tak to się skończyło. I stwierdziłem, że założę sobie drugie konto. A to już zacząłem z tym sobie nagrywać. Jakoś tak stwierdziłem, a jep, zacznę nagrywać z tym kontem. No i tak się stało. Dobra. <clears throat> O co chodzi z tymi dwoma zadaniami? No ja nie wiem. Jakieś briki czy coś. A, bo ja chcę teraz pierwszy raz w rok się postarać jakkolwiek robić te zadania i no. <clears throat> I tak wyszło. No tutaj to gumdropy to chill, ale z tymi brikami. I ja próbuję to znaleźć, też nie wiem. Będę musiał, nie wiem, może ChatGPT będzie wiedział. No, tak to ja się spytam go. Muszę zobaczyć, co to jest ten sticker stack. Tu mogę się fajnie nafarmić w sumie. <clears throat> Tu mogę sobie miliony zbić nawet. No. Ogólnie to szczerze wam powiem, że <clears throat> te niebieskie, bo to są tam niebieskie gniazda i czerwone to jakieś tam było. Ja pamiętam, że od zawsze chciałem być na niebieskim. No. Bo na niebieskim bodajże jest więcej się zarabia hajsu, a na czerwonym to jest bardziej pod zabijanie i ten różnych mobków tutaj i tak dalej. Dobra, to chyba trzeba się odpalić, nie? Co tu jest potrzebne? O, to. Rus, nie. Nie. O, dobra jest. Hops, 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 hops. Aha. Dobra, i co, lecimy, nie? Zarabiamy, zarabiamy, szybko. <clears throat> Nie, bo póki ten typ jest, ale widzę, że ten typ też leci na makro, albo na tym, na jakimś tiny tasku czy coś takiego, bo pamiętam, ja też używałem, bo chciałem sprawdzić, o co z tym biega, bo miałem strasznie na tym, na YouTubie, że o tam, spróbuj to, spróbuj tamto, tam chyba miałem, że bilion w dzień, czy coś takiego. <clears throat> Powiem tak, nieprawda? Byłem na tym samym etapie co oni i nieprawda. Powiem tyle. I stwierdziłem od tamtego momentu, że wolę sobie chyba samemu pofarmić, niż <clears throat> mieć jakieś takie dziwne programy. I od tamtej chwili to ja sobie cały czas farmię tu. Tak na tym <laughs> własnoręcznie, o. Bo to nie ma co, naprawdę. Co prawda, no to było spoko, jak no nie chce mi się siedzieć i chcę zarabiać dużo, ale stwierdziłem, że raz se mogę spróbować, zobaczyć co to jest, ale nie będę oszukiwać. No i gram cały czas i żyję się dobrze i nie mam tysiąca rzeczy, mam kilka rzeczy, to udało mi się zdobyć. Ja pamiętam, <clears throat> bo ja w to grałem, jak były zdalne i ten całe chrupsko. I to ja wtedy już miałem dużo rzeczy zrobionych. Na pewno miałem z tej górki porobione.
O, skrypter. To już mogę powiedzieć, że to już jest skrypter. <clears throat> Taki, że wiecie, że to jest... Pozbieraj mi rzeczy, później wróć mi na spawna, wyładuj mnie. To już jest taki skrypter. Nie lubimy ich. Przynajmniej ja ich nie lubię, no bo... Nie, walić ich. Teraz już, dobra. Czyli tych musimy użyć 25, 5 o na razie. Dobra. Widzimy się, jak ja to zrobię. <clears throat> Dobra, <clears throat> idziemy zrobić to Brown Beer tak. A myślałem, że to jest ten <clears throat> Zapomniałem, że jest taka mini gra jak Retro Swarm Challenge i to jest obok, no Pineapple można powiedzieć, obok tego sklepiku tutaj. Wchodzimy do niej. <clears throat> Boże. Do tej gry. Dobra, już jestem. Ho, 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 czy coś. Mamy czwórkę. Kogoś, byle kogo, ja chcę po prostu zrobić to zadanie. I to jest tak. Musimy przetrwać do 10. fali i zebrać 250 brików. Więc zaczyna się fajnie. A, trzeba... Okej. I to jest podobno to. A, okej, faktycznie. To. O, u. Dajmy to. No, raz, raz, raz. Trzeba sobie nafarmić, dobra. Dobra, lecimy im pomóc.
Pliki sobie pozbieram. O, hyc. Ha. Przechytrzyłem was. O, jak nikt tu nie zbiera, <laughs> przyda mi się do zadania. <clears throat> Ej, bo my się zaraz wydupcymy na pierwszej. Halo, panowie. Panowie. Obudzić się. Halo, halo, raz, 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 raz. Tutaj poranna radiostacja RMF FM czy coś. Proszę się obudzić. O, dobra. I mi pokazuje teraz, że ja pierwszą rundę już zakończyłem. Czy ty sobie wyszedłeś właśnie? Kopać i sprzedać? Jak ci sprzedam, no to polecisz równo. Dobra, muzyczna czy coś. No, dzięki. Zarobię sobie troszeczkę, bo to nie ma żartów. O, już idą. <clears throat> Dobra. Jakby ktoś się pytał, tak, znowu się przeziębiłem. Jak? Nie wiem. Chociaż wiem. Może przez bardziej otwarte okno i dlatego, że się też nie do końca wykruwam, ale jak to by patrzył na szczegóły, tak? <clears throat> Nagrywam, nagrywam. Dobrze się bawię, dobrze się bawię, więc proszę tu nie narzekać. Nie, ale ja się tak cieszę, bo jak ja bym nie mógł do nikogo mordy otworzyć. Uuu. Znaczy, morda. <laughs> Może to za bardzo ogólnie powiedziane, bo dalej nie wiem, czy ktoś to obejrzy, czy nie. Jakby... Ej, ale w sumie taka osoba, co mówi do kamery, to musi być naprawdę tak troszeczkę mieć nierówno pod sufitem. Znaczy ja wiem, ja się też obrażam, ale no tak się zastanówcie nad tym, no gadaj, nawet nie wie, czy ktoś będzie to oglądać, czy nie, czy ktoś go posłucha, czy nie. Dobra, ja zrobię to i się słyszymy. <laughs> Dobra, jestem już po to, co ja tam nagrałem się. <clears throat> Mam już dość. Powiem tak, mam dość, ale już jest to za mną na szczęście. Jak ktoś robi te zadanka, no to spoko. <laughs> Ha. Dobra, lecimy.
Mogę sobie odebrać. Młohohoho. Mother Bee. Beer, Boże. <laughs> No, pszczółkę z niej zrobiłem, no. Gumdropsy tak naprawdę ze wszystkiego można zdobyć i to teraz domyśl się, o co chodzi. Znaczy, Boże, domyśl się, no. Także z którego ci poleci, nie? To mi jedno poleciało. <clears throat> To są jeszcze skorpionki. I jak skorpionki moje ukochane? Dacie, dacie, dacie. Dał, mamy. Let's go. Ej, super, ile mogę odebrać? Jednego. Tam jest bodajże, co można sobie zestakować kilka tam naraz, ale no. Dobra, ja wam dziękuję za tyle w tym odcinku. Życzę wam miłego dnia, nocy. No i co, do następnego. Trzymajcie się, no i pa pa.